Dobra, wiecie, co ja włączyłam? Ja włączyłam żywotechnikowe, czyli że zacinane takie w spowolnionym tempie. Cześć! Już nagrywamy na żywo. I mamy już 5 osób. No zaraz ci pokażę.
Nie, nic nie widziałam.
Dziś Wam pokażę mój nowy plecak i dziś Wam pokażę, co w nim mam. Ej, dobra, mamy już 10 osób.
A ja mam pytanie.
No.
Czy wyciszysz się, ale jak będzie do mnie pytanie, to po prostu włączysz głos, żeby powiedzieć jakby jakie to jest pytanie i po prostu nie odpowiem, ale ogólnie to wycisz, bo ja czytam lekturę.
No ok. To git.
Dobra.
Okej, tak wygląda mój plecak. To jest mój nowy plecak i dziś Wam pokażę, co w nim mam. Mamy już 15 osób, więc mega fajnie, więc zaczynajmy. On ma mega dużo kieszonek, ten plecak. Ja bardzo lubię takie właśnie skomplikowane plecaki. Był też biały, ale pomyślałam sobie, że biały się szybko pobrudzi, dlatego zaczynajmy. Pierwsza kieszonka to było od razu z tym, to było od razu z tym, to było od razu z tym i ten miś był od razu z tym.
Ten miś.
Zacznijmy sobie od tej kieszonki, w której mam kolorowe karteczki i normalne białe karteczki. Oczywiście, o, mamy już 20 osób.
Gdzie ty to widzisz?
Co?
Gdzie ty to widzisz?
<laughs> Tego nie widzę. Ile jest osób?
No to po co tak mówisz?
Nie wiem. Ja ogólnie dużo was mówiła, że... Powiedzieć ci coś?
No.
Chodź. Bo ja tych osób nie widzę. No tak na serio to nie jest prawdziwe na żywo. Nie. No ale kiedyś, pamiętasz, serio nagrywaliśmy na żywo.
Ale...
Ok.
<laughs> Więc tu mamy te karteczki. No. Więc zapinamy to z powrotem. Mamy już... <gasps> Mam już 1000. Dobra, przechodźmy dalej. Dalej mamy tą kieszonkę i ja w tej kieszonce mam bąbelki z Koci Domek Gabi. Taki rysuneczki na szczęście, które też były z tym. I tępe rówka.
Rówka.
Ten plecak ogólnie kosztował około 58 zł, kupiony przez Allegro. Była przecena, bo normalnie by kosztowało 151 zł, ale była przecena i no.
Kosztował mniej.
Teraz ta kieszonka. W tej kieszonce mam chusteczki, dwie pary i tutaj mam cienkopisy. Oczywiście podpisane po tym, jak Franek Bartuzel mi ukradł cienkopis. Zuzia?
Masz wyłączony głos.
Zuzia?
No.
Ty to oglądasz?
Jakby nie mogę włączyć, bo czytam lekturę chwilowo. Ale przeczytam
Ok, ale ty mnie oglądasz?
No.
A, ok, pa. Więc te cienkopisy. Dalej zakreślacze i klej.
Jak będzie jakieś pytanie, to włącz głos mi po prostu powiedz jakie.
Ok. Dalej tutaj następna kieszonka, gdzie trzymam moją legitymację.
Legitymacja. Legitymacja, nie legitymacja.
Po ukraińsku. <laughs> Ogólnie, no. I teraz środek, czyli najbardziej oczekiwana rzecz. Tu też mamy na bidon. Po drugiej stronie też. Może zacznijmy od mojego nowego piórnika. On kosztował 23 zł i 99 groszy. Tak on wygląda i ja kupiłam też przez Allegro. On miał już tam od razu rzeczy, ale ja tam włożyłam swoje rzeczy.
Tutaj mamy plan lekcji, no i ściągę, czyli tabliczkę mnożenia. Mamy kredki, ołówki, długopisy, nożyczki, gumkę i następną gumkę. Będę mieć drugi piórnik, trochę ładniejszy, ale na razie mam ten. Zaraz włączę pytania, więc... Jesteś już zmęczona?
Nie, po prostu tak też będziesz miał tutaj drugi. No, rzęsy.
Dalej mamy kolorowanki, trzy teczki, no i zeszyty. No i oczywiście live jeszcze nie ma końca, bo teraz będą SMS-y.
Pytanie.
Okej, włączam cię, bo teraz są pytania. Ej, pytanie jest do ciebie.
Jakie?
Jedna dziewczynka napisała, <clears throat> czy będziesz nagrywać na... Powiedziała, że cię zna z TikToka. No co?
Ale ja nie nagrywam do TikToka.
No to jakaś baba mówi, a w ogóle ja wam coś powiem, ludzie. Ostatnio jakaś baba pisała do mnie na szorcie, że ona już mnie ogląda 5 lat, a ja tak to rok tylko nagrywałam. Ja byłam taka przerażona. No to prawda, serio. Dobra, ja już kończę tego live'a i widzimy się za gówno.
Subskrybujcie mnie, proszę.
Pa, gównianki.